Kamila i konie jest to pierwszy tom nowej serii komiksów od wydawnictwa Egmont Miłość Oceana. Kamila ma 10 lat i na początku wcale nie lubi koni. Miała się zdecydować na jakąś dyscyplinę sportową. No i tata próbował ją troszkę tutaj namówić, bo otworzyli klub jeździecki, ale ona nie chciała, nie lubiła koni, widziała w telewizji serial i wcale jej to jakoś kompletnie jej to nie kręciło. Próbowała innych sportów, między innymi tu możemy zobaczyć koszykówki, kółko garncarskie. No ale nie zdecydowała się na nic, aby dłużej się tym zajmować. Nie znalazła dyscypliny sportowej, która by ją wciągnęła, a przechodzenie obok klubu jeździeckiego sprawiało, że wcale nie miała ochoty tam uczestniczyć w zajęciach tego klubu, bo te konie tutaj gryzły, zrzucały z siodła. Można było wdepnąć w kupę konia, więc generalnie widoki te nie zachęcały Kamilę do pójścia i zapisania się tam. Aż pewnego razu, przechodząc obok klubu, zobaczyła pewnego pana, który niezbyt dobrze traktuje konia. Koń go zrzucił z siodła, koń się schował, uciekł. Kamila wskazała złą drogę za koniem. No i tym sposobem, można powiedzieć, przełamała pierwsze lody. Kolejny raz znów zobaczyła tego mężczyznę na koniu, który miał zrezygnować z jazdy konnej, ale że ma abonament do końca roku, no to nadal jeździł i nie traktował tych koni zbyt dobrze i bardzo źle się o nich wypowiadał. Koń, można zobaczyć tutaj, podał Kamili abonament do klubu jeździeckiego Vincenta, tego mężczyzny tutaj. No i tak zaczęła się przygoda Kamili z końmi. Kamila kocha konie, jest zapaloną koniarą, a z komiksu, poza niesamowicie ciekawymi historiami, pełnymi humoru, możemy też się dowiedzieć co nieco o rasach koni. Na przykład tutaj na początku było trochę koni, kilka ras. Tak to wygląda, a tutaj na przykład mamy budowę konia, więc jest to komiks, książka, komiks, który nie tylko bawi, a bawi bardzo, oj bardzo, ale też uczy. Ma piękne ilustracje. O, a teraz przenieśliśmy się do stajni. Możemy zobaczyć, jak to jest w stajni. Obrazki rodzinne. Kamila i konie, jest tutaj kolejny już Tom, można powiedzieć, ponieważ jest to komiks wydany w serii Komiksy są super i jeden taki album zbiorowy zawiera 3 oryginalne tomy. Gdzieś tutaj będziemy mieć kolejny, jest Kamili, Poznajcie świat Kamili i Oceana, więc jest to naprawdę świetna sprawa. Nie tylko bawi, nie tylko pośmiejemy się dzięki temu komiksowi, ale też dowiemy się co nieco o koniach, o tym, jak są zbudowane, jak wygląda stajnia wewnątrz, tak jak już można było zobaczyć na poprzednich stronach. Bardzo dużo do czytania, bardzo świetna zabawa przy czytaniu. Konie, konie, konie i jeszcze raz konie. Jest to książka, którą muszą mieć wszyscy ci, którzy kochają konie. Więcej o tej przesympatycznej dziewczynie i jej koniu na blogu w opisie do filmu jest link. Bardzo gorąco tam zapraszam. A ja już dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.